Cześć, witam, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj chciałem Wam pokazać kamień, który jest zrobiony w formie stolika kawowego, pokryty metalem w płynie. Blat jakby tego kamienia jest pokryty metalem w płynie w kolorze złotym. Dosyć dużo zapytań jest o kolor złoty, więc dlatego chciałbym Was dzisiaj pokazać kolor ten właśnie na tym filmie. To jest finalny proces polerowania. Polerujemy szlifierką oscylacyjną, w tym przypadku jest to Mirka. Ona tak wygląda, dlatego że już kilka lat jest po prostu przez nas użytkowana. Szlifierka jest o skoku dwa i pół, czyli im mniejszy skok, tym dokładniejsze polerowanie, tym lepszy efekt polerowania. Do polerowania używamy papierów, w zasadzie nie papierów, to jest na gąbce krążek firmy trzy M Trizac sześć tysięcy, on już jest do finalnego polerowania. To jest oczywiście przykład dla tych, którzy chcieliby produkować meble artystyczne, wyjątkowe, pojedyncze egzemplarze, ale równie dobrze można ten produkt wykorzystywać do produkcji seryjnej, nakładając na jakieś elementy mebla lub wykonując cały mebel z metalu, bo to też nie jest żaden problem. Co jest ważne? Ważne jest na pewno cierpliwość przy tego typu obróbce. Ten materiał nie wybacza błędów, więc na pewno warto jest poznać wszystkie poszczególne etapy. My te etapy chcemy Wam przedstawić i chcemy, żebyście uniknęli tych błędów, które my unikaliśmy. My tym materiałem zajmujemy się już ponad pięć lat, w zasadzie ponad sześć lat. Chyba to jest bardzo długi okres czasu, gdzie można zdobyć doświadczenie. W czasie tego okresu mieliśmy różne wpadki. Materiał nie jest tani, więc jeżeli będziecie się stosowali do naszych zaleceń, do naszych wskazówek, to na pewno będziecie unikali błędów i na pewno będziecie maksymalnie wykorzystywać każdy gram tego produktu, żeby uzyskać efekty takie, jakie chcecie uzyskać. Dziękuję.